Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Karocka, jestem doradcą i behawiorystą papug. Dzisiaj zacznę nowy cykl praktycznych porad. W krótkich filmikach będę pokazywała jakieś konkretne i właśnie bardzo praktyczne rozwiązania, które możemy zastosować w naszej opiece nad papugami. Jako pierwszy temat wybrałam problem odmierzenia leków w płynie, ponieważ dość często na grupach w przestrzeni mediów społecznościowych spotyka się zalecenia podawania jakichś leków w kroplach. Dlatego będę chciała pokazać już tak naprawdę kropla kropli nierówna, ale również odmierza się jednak leki konkretne w, w kroplach, w związku z czym też będę chciała pokazać, jak można to zrobić. Najpierw jednak tutaj trzeba zauważyć bardzo ważną różnicę między lekiem a substancją czynną. Lek to jest ten płyn, który znajduje się w butelce. Lek ma jakąś swoją nazwę, która jest nazwą charakterystyczną dla danej firmy, wymyśloną przez daną firmę. Tutaj mamy nazwę leku Enrofloxan dziesięć procent i lek, objętość tego leku jest podawana w mililitrach. Natomiast substancja czynna to jest ten związek chemiczny, który w tym leku jest zawarty i który powoduje, że ten lek w ogóle jest lekiem i ma działanie lecznicze. Substancja czynna jest w leku podawana poniżej tej nazwy fabrycznej. Tutaj mamy enrofloksacynę, to, czyli mamy podaną nazwę enrofloksacyna. Ona może być po polsku, może być po łacinie. I y, zawartość substancji y, czynnej w takim leku podawana jest w miligramach. Tutaj mamy podane sto miligramów na jeden mililitr roztworu, czyli tego, tego leku. Mamy tutaj również jakby drugą informację o zawartości substancji czynnej, a mianowicie dziesięć procent. No, dziesięć procent to jest właśnie dziesięć miligramów na jeden mililitr. I teraz z czego w ogóle korzystamy, odmierzając leki, odmierzając płyn w kroplach? Bo jeżeli mamy dużą jakąś objętość, nawet pięć do dziesięciu mililitrów, no to spokojnie możemy do tego używać takich dużych strzykawek, możemy używać nawet takich kieliszków dołączonych do leków. Tylko przy tych kieliszkach trzeba zwrócić uwagę na to, czy mamy tam podane mililitry, czy też dawki leku. Natomiast jeżeli tego leku ma być, tego płynu ma być bardzo mało, no to musimy tutaj odmierzyć krople.
I krople możemy odmierzać z zakraplaczy. Możemy do tego używać strzykawek, zarówno bez igły, jak i z igłą. Możemy używać również pipet. Z tym, że pipety są takie te bardziej profesjonalne, które są bardzo dokładne, natomiast takie zwykłe pipety, no to to są po prostu zakraplacze. Pipety również mogą być laboratoryjne, to już są bardzo dokładne, mogą być również elektroniczne, który, których po prostu ustawiamy, ile pipeta ma pobrać i ona tyle dokładnie pobiera. No ale to już są drogie rzeczy, które, które są wykorzystywane, tak jak mówiłam, w laboratorium. I tutaj na tym obrazku, o tym zdjęciu widzimy krople różnej wielkości. To jest woda z fioletem, tak żeby po prostu to było dobrze widać, bo, bo samą wodę byłoby widać gorzej. Pod spodem jest papier milimetrowy. I widzimy, jak różnej wielkości są te krople. To jest wszystko ten sam płyn, tylko on jest wykapywany z różnych narzędzi. Te największe krople pochodzą z zakraplaczy, natomiast te średnie ze strzykawek różnej wielkości, ale bez igieł, natomiast te najmniejsze pochodzą ze strzykawek z igłami, czyli z różnych, z igieł też różnej wielkości, o różnej średnicy. Ta najmniejsza kropla pochodzi z insulinówki, czyli z tej takiej najmniejszej jednomililitrowej strzykawki z najmniejszą igłą. I teraz jeżeli leku czy tego płynu ma być bardzo mało, to pamiętajmy, że każde zwiększenie, nawet o troszeczkę, tutaj widzimy nawet przy tych malutkich kroplach, między tą z najmniejszej igły, a z tej większej igły, tutaj jest ponad dwukrotna różnica. Czyli jeżeli byśmy tak podali, no to podajemy albo dwa razy więcej, albo dwa razy mniej substancji czynnej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że wielkość kropli zależy zarówno od tego płynu, który, który dawkujemy. Tu przede wszystkim chodzi o ciężar właściwy tej cieczy oraz o napięcie powierzchniowe, ale zależy także od średnicy rurki, z której wypływa, prawda? Im ta średnica jest mniejsza, tym kropla będzie mniejsza. Dlatego nie jest obojętne, z czego te krople będziemy chcieli uzyskać. I to jest właśnie to, co mieliśmy w tytule, czyli że kropla kropli nierówna. Jeżeli ktoś nam napisze, żeby dany lek, daną substancję podać na przykład jedną kroplę, to teraz proszę popatrzeć. Jeżeli ktoś sobie weźmie malutką strzykaweczkę, poda taką małą kroplę. Jeżeli ktoś weźmie zakraplacz, również poda kroplę, ale kroplę, która jest kilkanaście nawet razy większa, czyli zawiera nawet kilkanaście razy więcej substancji czynnej. Czyli jeżeli przy wielu lekach może być to znaczenie nawet w kwestii życia i śmierci, bo jeżeli odpowiednią dawką będzie ta malutka kropla, to duża kropla może być na tyle duża, że po prostu może bardzo poważnie zaszkodzić. Natomiast jeżeli dawką właściwą ma być ta duża kropla, no to jeśli damy taką malutką kropelkę, to po prostu tutaj żadnego efektu leczniczego nie uzyskamy, dlatego że substancji czynnej będzie po prostu za mało. No i teraz jak już wiemy, że kropla jedna od drugiej się bardzo różni, warto też dowiedzieć się, jak, jak precyzyjnie trzymać strzykawkę i jak te krople z tej strzykawki po prostu wypuszczać. Przede wszystkim radzę sobie to poćwiczyć, dlatego że no, to nie jest takie proste. Znaczy to jest proste, ale trzeba sobie po prostu poćwiczyć. Na pewno nie należy strzykawki chwytać tak jak przy podawaniu leków, ponieważ wtedy tak precyzyjnie nie jesteśmy w stanie tych kropli odmierzyć. Tutaj na filmiku pokazuję, jak to zrobić. Jeżeli płynu jest więcej i ten tłoczek będzie tak wysoki, że nie będziemy w stanie go kciukiem nacisnąć, chwytamy trochę wyżej, czyli chwytamy tak, żeby częścią tutaj palców trzymać tłoczek, częścią strzykawkę. No i oczywiście w pewnym momencie przekładamy po prostu rękę już na samą strzykawkę. Pamiętajmy tylko, żeby nie naciskać strzykawki końcem kciuka, dlatego że wtedy mamy mniejszą kontrolę nad tym, jak naciskamy i tutaj może nam też tego leku trochę więcej polecieć. Największą kontrolę mamy, jak naciskamy im bliżej tej części dłoniowej kciuka, tym większą mamy kontrolę. Także tutaj trzeba sobie to po prostu taką strzykawkę wziąć do ręki, chwycić w ten sposób i spróbować. I wtedy, i wtedy nabierzemy, nabierzemy wprawy. Również dobrze jest sobie spróbować działanie konkretnej strzykawki, którą mamy używać, dlatego że są strzykawki, które no, zacinają się i wygląda to tak, że naciskamy, strzykawka nie chce się nacisnąć, gdy naciskamy troszeczkę mocniej i wtedy nam wylatuje tego leku bardzo dużo. Ten chwyt troszeczkę nam niweluje taką sytuację, ale też nie jest w stanie tego całkowicie wyeliminować. Tutaj no, ważna jest jakość strzykawki. Te droższe strzykawki, zwłaszcza te, które mają taką gumę na końcu tłoczka, działa płynniej i, i tak jest znacznie łatwiej i znacznie właśnie można precyzyjniej te krople czy w ogóle jakiś lek podawać niż takie strzykawki, które są tylko plastikowe i ta końcówka tłoczka też jest plastikowa. Także tutaj po prostu no musimy, musimy tą strzykawkę, którą konkretnie mamy, musimy sobie wypróbować, jak, jak ona chodzi, czy chodzi lekko, czy, czy się zacina. Ja generalnie w sytuacji, w której mamy strzykawkę, która się zacina, no radzę takiej strzykawki w ogóle nie używać.
No i teraz mamy już strzykawkę, mamy lek, wiemy wszystko jak, jak zrobić. No i teraz jest kwestia tego, ile tej substancji czynnej tak naprawdę będzie w tej jednej kropli. No tak jak mówiłam, czasem to aż tak dużego znaczenia nie ma, ale jednak przy większości leków no, ma to dosyć duże znaczenie. Oczywiście jak lekarz nam da jakiś lek, to na ogół nam powie, że mamy podać na przykład dwie kreseczki czy trzy kreseczki, no i wtedy to jest zupełnie inna sytuacja. Natomiast jeżeli jest nam jakby wygodniej podawać lek w kroplach niż tutaj w tych kreseczkach, to możemy sobie przeliczyć, ile takich kropli potrzeba podać. Jak to zrobić? Bierzemy do strzykawki, najlepiej niech to będzie pół mililitra, bo, bo szkoda więcej, leku, który mamy podać i wykapujemy krople. I liczymy, ile tych kropli będzie. No tutaj akurat nie w tym przypadku było to dwanaście kropli, no czyli na jeden mililitr to będą dwadzieścia cztery krople. No i teraz po prostu trzeba policzyć. Jeżeli mamy podane, że w jednym mililitrze leku mamy dziesięć gramów, czy tak jak tam mieliśmy sto gramów, to po prostu tutaj trzeba wykonać najprostsze działanie matematyczne, po prostu podzielić i wyjdzie nam, ile miligramów substancji czynnej znajduje się w jednej kropli. I teraz jeżeli mamy dawkowanie, mamy, wiemy, ile tych miligramów mamy podać papudze, możemy sobie bardzo łatwo obliczyć, ile tych kropli papudze po prostu trzeba podać. I za tydzień w filmiku opowiem o takim leku, który jest najczęściej właśnie stosowany w kroplach, ponieważ mamy tutaj podane, aby jedną kroplę podać papudze, czyli o iwermektynie. Powiem, jak ją dawkować, jak, jak tutaj najlepiej sobie z tymi kroplami poradzić. A dzisiaj już dziękuję bardzo za uwagę. Jak zwykle zapraszam wszystkie osoby, które mają jakieś problemy z papugami, chcą coś poprawić w swoich relacjach, chcą czegoś się dowiedzieć, chcą coś wyjaśnić, na indywidualne konsultacje. A wszystkich, a wszystkich zapraszam za tydzień. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.